Siemanko, jestem Adyku, a dzisiaj ze mną jest...
Natka, cześć.
No jeszcze raz jesteśmy na tym serwerze, a IP będzie w opisie i wam się wyświetli na ekranie.
Tak.
Tak, serwer jest już cały gotowy. Mam nadzieję, że wam się ten serwer spodoba, mi się bardzo podoba, tak jak było w poprzednim odcinku. No Natka już niestety wtedy musiała kończyć, ale dzisiaj z nami. Chciałabyś coś od siebie dodać?
Tak, nie będziemy pokazywać wam tego całego serwera. Sami zobaczycie.
No bo ja już to w poprzednim odcinku.
No po co psuć wam frajdę?
Ja już w poprzednim odcinku to. No ja już to w poprzednim odcinku, więc no tego nie zrobię.
Nie.
I tak, zapowiedzi mojej serii to tak, jak mówiłem, będą piosenki puszczane z YouTube'a i kto odgadnie całą nazwę piosenki, to będzie ze mną występować w odcinku.
Wow! Ale fajny! Fajny pomysł.
To. No wiem. To wymyśliłem, nie? No tak, niektórym się to wydawało, że to jest spawn, że to pod dechem, ale spawn jest tam dalej, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku.
Tak. Tutaj, <clears throat> gdzie się świeci światło, to tam tu, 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 tu i tu mi się właśnie zaczynają lagi. Tego nie lubię.
Ja mam cały czas, ale spoko. Nie, ja mam cofki co chwilę.
Nie lubię tych lagów.
No weź, zdejmij tą kałaszek z siebie, bo głupio wyglądasz.
A ja! Jezu, ja w tym paradoję, ty żeś mi nic nie powiedział.
<laughs> Ale no, tak jest ładniejsza Natka bez zbroi, bo do dziewczyn zbroja nie pasuje.
Dziękuję.
No, w Enderchestie dostałem diamonda
Chcę.
za królika doświadczalnego.
Nie ma.
To Waleczny i MiniaPro byłem królikiem doświadczalnym i byłem pierwszym graczem na serwerze. Więc bardzo polecam ten serwer, jest bardzo fajny i mam nadzieję, że Natka ma takie same zdanie.
No, bardzo mi się podoba ten serwer.
No, tu jest regulamin. Nie będziemy wam psuć i nie pokażemy wam regulaminu. Przyjdziecie sobie sami, przeczytacie, jest piękny spawn.
No, to co? A?
VIP jest koło coś 7,38, tak pamiętam, a Super VIP koło 11, coś koło tego.
Ale złoty.
No, nie groszy.
No. A szkoda.
No, Natka jest czerwona od środka, nie wiadomo dlaczego i ma puste w głowie. Tak samo jak ja. Mogę wam pokazać.
Minia, on mnie obraża.
No nieprawda, no nawet zobacz se mnie od środka.
Ty jesteś mandarynką.
Serio? Zobaczymy.
Mandaryna, mam twoją głowę, zaraz cię ukażę. Z łeba, złe.
No, a nie, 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 właśnie, tak. Jeśli kogoś zabijemy, to tutaj wypada główka gracza. To można kolekcjonować główki.
Pijacz! Buja, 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 mandaryn.
Mi się to bardzo podoba. Mob Arenę już Wam pokazywałem w poprzednim odcinku i serdecznie pozdrawiam MiniaPro, Head Adminkę i waleczny998, Head Admina. Czy chciałabyś kogoś pozdrowić, Natka?
Ogółem tak jak w tamtym odcinku, pozdrawiam wszystkich nowych graczy.
Którzy wbiją na serwer, tak, jest Kitstart.
Nie Walecznego za to, że stworzyli ten serwer.
Właśnie, Kitstart jeszcze nie mogę za 10 godzin, ale Kitstart, weź zdejmij moją głowę. Mam w Ender Chestie, tylko nie wiem, czy otworzę, bo mam masakryczne lagi.
Dobra, to nieważne.
Ja mam dokładnie 4 FPS-y, więc spoko.
Dobra, no. Do rzeczy. Jezu, i ten będzie pisał podczas nagrywania. No pięknie.
No sorry, no muszę. Nie. Muszę, nie. To jest normalka.
Po co podałeś imię? Nie. O, dobra. To co? To chyba na tyle, nie?
Aha.
O, patrz, to jest Waleczny.
No.
Cześć, Waleczny. Cześć, Waleczny, pozdrawiamy cię. No, wszyscy cię pozdrawiają, nie? Wszyscy pozdrawiamy Walecznego, wszyscy kurde, łapki w górę, kic, kic.
Tak, piszemy w komentarzach pięknie i Mini Pro też.
Pozdrawiamy Walecznego wszyscy. Waleczny, mam nadzieję, że też nas pozdrawia i w ogóle.
To jest czarny murzyn. Tak, trochę czarny murzyn.
Potem damy mu linka czy coś, nie?
Mhm, no spoko. No i tym sympatycznym odcinkiem ustaw się koło mnie.
O Jezu.
Tym sympatycznym odcinkiem zakończymy ten odcinek. Na razie.
Tak. Pa!